W dzisiejszym odcinku poruszymy temat dzieciństwa ninja z naszego ulubionego serialu. Dla fanów, którzy znają Ninjago od lat, wszystko, o czym opowiem, będzie pewnie oczywiste, ale mam nadzieję, że znajdzie się także mnóstwo osób, które wyniosą z tego filmu jakieś nowe informacje. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Zaczniemy od Kaja, mistrza ognia, i jego siostry Nii, mistrzyni wody. Oboje urodzili się w Ignacji, małej wiosce położonej daleko od Ninjago City. Ich rodzicami byli Ray i Maya, którzy prowadzili w tej wsi kuźnię i sprzedawali w niej zbroje oraz broń. Od najmłodszych lat ojciec uczył ich rzemiosła, a te umiejętności, jak wiemy, przydały się Kajowi w późniejszych latach. Do tego Ray bardzo często opowiadał im historie o smokach i wprowadził ich do tego tematu dogłębnie, co z pewnością przyczyniło się do tego, że Kai nie miał później żadnych problemów z opanowaniem latania na smoku. Zawsze podczas nauki ich rodzice korzystali z wielu przysłów, a jednym z nich, które z pewnością zapada w pamięć, jest: nieważne ile masz w sobie ognia, doświadczenia nie można nabrać z dnia na dzień. W pewnym momencie, gdy Kai i Nya byli jeszcze bardzo młodzi, ich rodzice zostali pojmani przez Akronixa i Kruxa. Zaopiekowała się wtedy nimi opiekunka, jednak nie darzyli jej zbytnią sympatią, bo kazała chodzić im spać wcześnie, a do tego źle gotowała. Gdy jednak później stali się bardziej samodzielni, przejęli rodzinny biznes i zaczęli zarabiać na życie, produkując broń w kuźni. Co ciekawe, nie wiedzieli, że odziedziczyli po swoich rodzicach moce żywiołów, ponieważ ci nigdy im o tym nie wspominali. Jay urodził się w bogatej rodzinie. Jego rodzicami był bardzo sławny aktor Cliff Gordon i mistrzyni żywiołu błyskawic, której imienia niestety nie znamy do tej pory. Ze względu na problemy małżeńskie postanowili oni go całkowicie porzucić, całkiem brutalne. Pewnego dnia zostawili go na złomowisku Eda i Edny, którzy z otwartymi ramionami przywitali Jaya. Poszczęściło mu się, ponieważ Ed i Edna okazali się bardzo dobrymi rodzicami, a z przybraną matką znalazł nawet wspólną pasję, jaką była jazda na rolkach. Mieszkanie na złomowisku sprawiło, że Jay polubił majsterkowanie i różnego rodzaju wynalazki, a dzięki jednemu z nich, czyli skrzydłom do szybowania, poznał mistrza Wu. U Zane'a ta sprawa jest nieco bardziej skomplikowana, w końcu jest on nindroidem, więc nie miał dzieciństwa. Ale myślę, że ten okres pierwszych kilku lat po jego stworzeniu możemy właśnie uznać za dzieciństwo. Zane został stworzony przez doktora Juliena w jego warsztacie ukrytym w jednym z drzew w brzozowym lesie. Mimo tego, że był robotem, Julien traktował go jak swojego prawdziwego syna i uczył go normalnych, ludzkich rzeczy. Zbudował także dla niego sokoła, by Zane nie czuł się samotny. Pewnego dnia do warsztatu bez zapowiedzi przybył mistrz żywiołu lodu. Spędził tam całą noc i mocno zainteresował się Nindroidem stworzonym przez Juliena. I finalnie postanowił oddać mu swoją moc. Prawdopodobnie dlatego, że nie miał własnych dzieci i czuł, że za niedługo może nadejść jego czas. Dzień po wizycie mistrza żywiołu lodu do warsztatu przybył mistrz Wu i wyraźnie dał znać Zane'owi, że w przyszłości czeka na niego o wiele większe zadanie. Takie, którego teraz nie jest w stanie sobie nawet wyobrazić. Kilka lat po tym doktor Julien zmarł ze starości, a na łożu śmierci przekazał Nindroidowi ważne słowa o tym, że został stworzony, by bronić tych, którzy sami się nie obronią. Do tego przyłączył w Zane'ie jedną z funkcji, tak aby ten nie odczuwał smutku po jego śmierci i mógł zacząć nowe życie. Później został dostrzeżony przez mistrza Wu i dołączył do drużyny ninja. Cole był jedynym dzieckiem Lu, tancerza i śpiewaka, oraz Lili, mistrzyni żywiołu ziemi. Niestety jego matka ciężko chorowała i odeszła, gdy ten był jeszcze małym chłopcem. To mocno na niego wpłynęło, ale od momentu jej śmierci zawsze chciał spełnić jej życzenie, żeby przeciwstawiać się złu. Mocno nad sobą pracował, dzięki czemu stał się naprawdę silny i wysportowany. Niestety bez matki jego relacje z ojcem bardzo się pogorszyły. Każdy z nich próbował radzić sobie ze stratą na inny sposób. Lu chciał, by Cole poszedł w jego ślady i uczył się tańca, jednak on zdecydowanie wolał inny wysiłek fizyczny w postaci podróży i wspinaczki. A gdy pewnego razu spotkał mistrza Wu, który wyjaśnił mu, jak duży potencjał w nim drzemie, nawet się nie zastanawiał, tylko od razu ruszył do klasztoru Spinjitzu i zaczął trenować, aby zostać ninja. Lloyd jest synem Garmadona i Misako. Gdy się urodził, w Garmadonie tkwiło już zło po ukąszeniu przez pożeracza światów, ale nadal stał po dobrej stronie. Wiedział, że kiedyś czeka go mocna przemiana i dlatego bardzo chciał, żeby Lloyd nie wybrał złej ścieżki. Nie zdążył jednak przekazać mu tego osobiście, ponieważ zanim Lloyd zaczął cokolwiek rozumieć, Garmadon trafił już do zaświatów. Gdy trochę podrósł, jego matka wysłała go do szkoły dla niegrzecznych chłopców, a sama uciekła z niewiadomego powodu. W szkole nie powodziło mu się jakoś specjalnie super, przez co inni uczniowie często się z niego wyśmiewali. Przez jego słabe wyniki zarząd szkoły postanowił w końcu wyrzucić go, przez co Lloyd został totalnie bez nikogo, bez domu, bez rodziców. I to właśnie wtedy postanowił pójść w ślady swojego ojca i zemścić się na wszystkich, którzy wyrządzili mu krzywdę, wypuszczając na wolność wężonów. To już wszystko na dziś, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeśli tak, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia!